Minecraft 1 na 1 to seria, w której dwójka kumpli będzie się musiała zmierzyć z zadaniami nadesłanymi przez widzów. Oczywiście oceniać je możecie na Discordzie Obozowisko JP'ego. Nie zapomnij jeszcze napisać w komentarzu swoje zadanie, a może pojawi się ono w następnym odcinku. Już teraz zapraszam Cię do odcinka. Dobra, no hello, siemanko, z tej strony JP, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Jest dzisiaj ze mną
Matthew.
Tak, i na ostatnim odcinku jakby coś ja nie miałem paranoi, nie gadałem sam do siebie, tylko rozmawiałem z nim, ale nie widziałem, że OBS mi nie nagrywa jego dźwięku, w sensie z nim i no, możecie myśleć, że po prostu ma jakieś swoje, widzi mi się, albo może po prostu coś później dograsz do tego materiału. No nie wiem, zobaczymy jeszcze, bo jeszcze go nie montowałem. Jak będę się nim zajmował jutro, to się okaże. Dobra, bo pasuje to na samym wstępie odcinka, jeśli dobrze mi się wszystko uda zrobić i powiem, wytłumaczyć, to już macie, wiecie, o co chodzi, to tak szybko jeszcze powiem, że będziemy budować jakieś te tajemne bazy, nie?
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Co ustalamy jeszcze, bo to nie ustaliliśmy tego. Jakie mają?
10 minut.
10 minut, a nie 15?
Myślę, że 10-15 obojętne.
Dobra, to dajmy 15, bo w 10 minut będzie ciężko.
No, no, no.
Jak ma wyglądać ta baza? To ma być taka baza jak na gildiach, czy jak?
Nie, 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 no po prostu taka baza, taki schron.
Dobra, to co? A później co? Wyciszamy się na te 15 minut i później odciszamy się, czy jak?
No można, można. Podoba mi się to.
Dobra, masz włączone nagrywanie?
<laughs> Mam, oczywiście.
Na pewno?
Na 100%.
Dobra. Jak już wiecie albo nie, no to robimy tutaj magiczną bazę, która ma nam tutaj działać. Tak, i mam teraz tak, no to bazę, mam pomysł taki, żeby to sobie zrobić w środek. I musi to być tak zrobione, żeby to nie było problemu. Więc tak, zrobimy sobie tutaj po prostu taki fajny mechanizm. Mamy na to 15 minut, więc nie jest źle z czasem, ale jeszcze nie mam pomysłu, jakby to zrobić. Dobra, to mamy tak, to mamy zrobione i tu moglibyśmy zrobić na przycisk, ale chyba lepiej będzie OBS, nie obser, jak to się nazywa ten? No i krowa mi tu wlazła, hej. Dobra, tak i to, jeśli zrobię, jak to się nazywa? Kurde, patrz. Jak to się nazywa? No, motyka.
Weźmiemy na przykład redstone. I oczywiście tutaj będzie to. I patrzcie. Cyk, cyk, cyk.
Oj, odkrywa jakieś tam achievementy. Nie wiem jeszcze, co on tam robi, ale nasza będzie lepsza. Pyk.
Bo fajnie by było po prostu wziąć i to zrobić w miarę w czasie i się zmieścić z tym, bo może być ciężko. Będziecie słyszeć moją myszkę na pewno. Mam nadzieję, że nie będzie to dla was tak bardzo uciążliwe. Ale no zobaczymy, może się jakoś tam uda. Myślę, że zrobimy sobie taką fajną trochę magazynu, coś jakiegoś takiego zwykłego oczywiście. Może jakieś inne dodatkowe pierdółki, ale raczej nie planuję robić coś no, bardzo wyszczałowego, że tak to powiem, z tego względu, że jest bardzo mało czasu i jak ja się nie wyrobię, a z tym czasem może być średnio, to po prostu nie będziemy mieć co robić. Chociaż no, może się uda, <clears throat> może nie będzie tak źle.
Tu będzie zejście. Może na jedną. Dobra. Zajmiemy się pierw tym. Tu mamy wszystko ładnie podczepione.
Zrobi ten swój styl domkowy, nieważne. Nie śmiejmy się z nikogo, tutaj jest ten, bardzo miła atmosfera, wszyscy, chyba że zrobi lepszy niż ja, to wtedy się zdziwię. No nieważne. Dobra, tu będziemy mieć jakiś taki, powiedzmy, zrobione. Dobra, zostało nam 10 minut, więc ja też się nie mogę tutaj rozbudowywać za bardzo, żeby też nie przegiąć, bo nie zdążę po prostu. Dlatego sobie zrobimy taką mniejszą bazę. Jak na 10-15 minut nam starczy, no to nie będzie tak źle. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj idzie w dół. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj idzie w dół. Raz, dwa, trzy.
Nie mówcie mi, że to nie będzie działać. Na wodorosta to zawsze działało. To jeszcze skądś woda idzie.
No i bardzo ubolewam nad tym, że nie można powiesić tutaj tej latarni, bo bym to pewnie tak zrobił. No niestety, tego się nie da tak zrobić, a jak tak zrobię, to będzie to dziwnie wyglądać. No to nie. Czy tak robimy? Czy sobie może tak to zrobić jakoś?
Podłogę oczywiście każdy wie, jaką trzeba zrobić. Ale ja to chyba zrobię to w nowoczesny sposób. <laughs> Bo mnie tak... Ale powiem, że ładnie wyglądają te mieszanki tych bloków. Typu, że zrobimy coś takiego, że cyk, nie. Cyk, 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 cyk.
Też będzie. No, powiedzmy, że to już jakoś oświetlone mamy. Dobra, ja bym sobie tak zrobił tutaj jeszcze. Oj, przepraszam, uwaliłem w mikrofon. I skrzynia. Skrzynia, bo ja chcę sobie tutaj, tak, jak już robimy takie typu rzeczy, no to fajnie sobie zrobić jakiś jest magazyn, nie? No to zróbmy sobie tutaj jakiś magazyn. Dobra. Trochę za bardzo to zbliżyłem, nie? Dobra, okej, zróbmy sobie tutaj po prostu jakieś skrzynki, nie? Nieważne, tutaj i tak nie ma znaczenia, jakie to skrzynki. Jeszcze taka moja mała informacja. Oczywiście on mnie tutaj nie słyszy, a to jest dostane w postprodukcji. Mało się odzywa, więc nie zwracajcie na to uwagi.
No i
Czasami będzie mój komentarz, jak nic nie będzie mówił. O, dobra.
jeszcze musimy zabić.
Już tylko sobie...
Mam creepery w bazie. <laughs> Słabo oświetlona lekko.
Drain, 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 drain. Halo?
Jestem. Koniec czasu.
Tak, no, nie wiem, czy zauważyłeś, czy nie. No jak ci poszło?
Pięknie, powiem ci, że pierwszy raz takie rzeczy.
Czyli mówię, że jest super, tak? Dobra, to czekaj.
No i... Ale musisz na survivalu wejść tutaj.
Okej, game mode survival, no.
Mi też. No i szukaj, który to jest guzik.
No i już znalazłem.
No. Z boku. Pierwsze zobacz tą windę.
O, jaka winda.
Skocz. Spójrz sobie tu. Chodź.
Dobra, to do góry, a to w dół, no.
Widzisz? Spójrz. Chodź.
Jakie bariery zrobiłeś.
No. I chodź.
Nice, nice.
Tu jest w ogóle moja baza.
O.
Jak ci się podoba?
Świetna. A szkoda, że skrzynki puste, no ale u mnie też trochę. Nie wchodzić. Coś ty to.
No,
A ty masz game moda, czy co?
nie mam.
Czemu mnie atakuje, a ciebie nie? Dobra, nie wchodzić.
Nie wiem.
A czemu nie mogę wejść?
No. No możesz wejść, ale musisz go, zabij go, bo...
Jak ja mam tylko motykę. Ty masz game moda, przecież ja cię bić nie mogę. To jest jakiś lej pod spodem?
Nie. No tutaj nic nie ma.
No to co to jest? Aha, no to była skrzynka, która... Pff.
I na tym polegała ta baza.
<laughs> Dobra, okej, możesz się teleportować do mnie. <laughs> Nie ma to jak wziąć i rozwalić. A T P M F U J P. Dobra, powiem tak, do znalezienia mojej bazy będzie ci potrzebne to.
Jest.
Dobra, daj mi to, bo ja zanim ty to zrobisz, to...
No. No.
Ogólnie to jest taki patent, nie, że idziesz tutaj i chuj, nie działa. <laughs> Też nie ma nic w środkach, bo to robiłem tak na szybkości już ten środek, bo mi już czasu brakowało i po prostu, no, żeby coś było.
A.
Dobra, no to tak, co to jest w ogóle?
No. Nie wiem.
No i co to robi?
Nie, pierwszy raz to widzę.
Dobra, chodź, wychodzimy stąd.
Czekaj, czekaj. Jeszcze nie. Trzeba, niech ich więcej będzie. Nie, nie dotykaj tego, bo to jest bomba.
No ale...
To jest bomba. Wejdę w nią. Wejdę w nią.
Możesz mi powiedzieć, jak ty żeś to zrobił?
Ale co?
Może to tak mocno rozwaliło.
No chodź.
To jest zwykły wagonik? Czy tam jest dużo tego, tak bardzo dużo naspełniłeś, że ten?
Nie no patrz, tak by wyglądał jeden wagonik.
Mhm, czyli tyle tego, żeś nawalił, że po prostu jest tego.
Czekaj, czekaj, ja ci powiem, kiedy będzie na odpowiedni moment. No to przy okazji taki fun fact.
Ale to zakończymy dzisiaj ten odcinek?
Tak, to będzie na zakończenie odcinka. Wejdziesz w to.
Aha, nie, ty, ja popatrzę sobie. Ale zresztą mogę wejść.
No dobra, dobra, mój komputer to wytrzyma. <laughs>
Ja bym się bardziej o serwer obawiał niż o mój komputer.
No w sumie.
Jak coś, to wyrzucimy na sam koniec serwer.
<chuckles>
Ale już mi czuję, jak mi FPS-y spadają.
Dobra. No ja mam aktualnie z ponad 180, mam 106. Znaczy mam 60 teraz.
Ja mam jakieś 20, 17, 27.
Zejdźmy może od tego?
Ale dlatego, że ja mam... O, okej.
Tutaj jest dobrze, tu jest dobrze.
No i teraz mam 60.
No, no i się możemy tutaj pożegnać.
Ale ja chcę wysadzić. Dobra. To na sam koniec. Dobra, <clears throat> to F5 ja sobie jeszcze włączę. Słuchajcie, dziękujemy. Tak, dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego odcinka.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że kto wygrał? Ja bym powiedział, że nawet jest remis, bo mnie tak to rozbawiła ta TNT i tak się tego nie spodziewałem, że myślałem, że... No, więc jest 1-1. Ale i tak prowadzę po poprzednim odcinku, <laughs> więc nieźle.
No dobra.
<clears throat> Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, ja się z wami żegnam, Matthew się z wami żegna.
No to teraz tak. Cześć, cześć. I na ostatnie oczywiście trzeba coś zaprezentować. Na koniec.
Na razie i cześć, do zobaczenia w kolejnym filmie, ale dobra, teraz to będą akurat tutaj jeszcze na tym...
F1. F1. <chuckles>
F1? No dobra.
No F1 kliknij.
O matko, ale mi to laguje.
Mogę zmienić kamery?
No, czyli...
Może odsuń się?
No dawaj. No i jak na razie?
<laughs>
Tak, dziurę żeś zrobił piękną, ci powiem. Ale powiem ci, że jestem zadowolony z tego serwera, że nie padł, wiesz?
Meteoryt. Powiem ci... Też.
No i widzicie, tak to jest właśnie z nim nagrywać.
Bardzo się cieszę.